Cześć, witamy Was serdecznie. Piękny <laughs> piękna październikowa niedziela. My wylądowaliśmy w bardzo fajnym, interesującym miejscu. Jak widzicie, pogoda nam dopisuje, pies jest szczęśliwy, <laughs> bo zaraz zejdzie i będzie widziała morze. Słuchajcie, to jest nasze tajemnicze miejsce. Dlaczego tajemnicze? Bo odkryliśmy je kilka lat temu i uwielbiamy to zejście. Zaraz Wam pokażę dokładnie. Jesteśmy tak pomiędzy Flamborough a Bridlington, więc tak pomiędzy, ale naprawdę parking jest, słuchajcie, totalnie pusty. No bo oczywiście o takiej porze roku to rzadko kto się wybiera. Tylko my liczymy na piękną pogodę. Ale nie, tak naprawdę to zobaczycie, bo miejsce jest naprawdę ciekawe i nie tylko dla psów. <laughs> Pies się cieszy, bo spędził 2,5 godziny w aucie, żeby tu przyjechać. No, także idziemy dalej i ja Wam pokażę, co tutaj ciekawego ta strona nam oferuje. Oczywiście tutaj zaraz kawałeczek w lewo mamy latarnię morską, ale my się raczej do latarni dzisiaj nie wybierzemy, bo jest naprawdę paskudna pogoda, a tu jesteśmy tak trochę w pracy, a trochę jesteśmy tutaj właśnie, żeby pospacerować. Ale jest już naprawdę zimno, 6,5 stopnia, słuchajcie, pokazuje końcówka października w Anglii. No niestety taka pogoda, a nie inna. Już Wam pokazuję, bo dosłownie jest kilka kroków i już się schodzi właśnie w kierunku plaży. Oczywiście pies już pobiegł, bo ona swoim nosem to wyczuwa chyba może 10 kilometrów wcześniej, co jest niesamowite. Ale wiecie, że tak tutaj jest na razie bardzo przyjemnie. Tak jakoś pada, bo pada, ale jest tak okej. Także zobaczcie, gdzie Was tym razem zabieramy. Oczywiście to będzie <laughs> bardzo krótki spacer. Nie da rady tutaj dłużej. Muszę złapać psa, bo jedzie. <laughs> Nie mam szans zatrzymać psa. Słuchajcie, tu też jest, widzę, parking, ale tutaj nigdy nie było możliwości, żeby się zatrzymać, więc tak do końca nie wiem, czy można zjechać. Być może jak macie jakiegoś badge'a, że jesteście, że macie takie, wiecie, permission, żeby zostać, stać gdzieś jako inwalidzi, no to jest inaczej. Ale to zaraz zobaczymy. No tak jak widzicie, pies pomyka już na plażę. Tak, ona się już doczekać nie może. Słuchajcie, tu jest tak pięknie i fajnie. Jeszcze taka jedna informacja, bo tu są foki. Tutaj bardzo często jak byliśmy, to tutaj po prostu foki. My sobie pójdziemy tak w lewo, my lubimy tak iść tutaj w lewo, ale jeszcze Wam podpowiem, że tutaj górą, widzicie, jest ścieżka i tą ścieżką można przejść tam całą górę właśnie fajnie pod latarnię Flamborough. No ale my teraz, mówię, dzisiaj takiego spaceru w planach nie mamy. Słuchajcie, pachnie morzem. Pachnie morzem i jest naprawdę pięknie. Tutaj oczywiście, słuchajcie, latem albo jakieś ciepło, no to jest fajnie przyjechać, ale ta plaża jest taka, jaka jest. To nie jest piękna plaża tam, jak ostatnio Wam nagrywałam latem w Bridlington, bo tam jest naprawdę, wiecie o tym, że tam są dwie piękne plaże i zresztą my i tak musimy tam wrócić jeszcze raz. Ale nie wiem, czy będziemy tam spacerować, wszystko się okaże, bo na razie mówię, przestało, tak kropi i jest przyjemnie. Pies już czeka, żeby rzucić patyka do wody, ale my sobie tak przyjdziemy, lubimy sobie tak pospacerować tam wzdłuż, przejdziemy się kawałek i naprawdę takie nawet pół godziny to będzie idealnie dla nas. Także mam nadzieję, że Wy też fajnie spędzacie czas. Wiem, że dużo osób teraz na ten half term październikowy wyjechało do cieplutkich krajów. Oczywiście cudownie. My takich podróży akurat na ten half term sobie nie zaplanowaliśmy. Może gdzieś nam się uda jeszcze wyskoczyć, bo jeszcze mamy cały tydzień wolnego, ale zobaczymy, bo pogoda jest w kratkę w Anglii, a też mówię, no jakieś inne plany mamy i też nie możemy sobie <laughs> wyjeżdżać za każdym razem, kiedy dzieci mają wolne. Jest to trochę takie, no i finansowo, i fizycznie niemożliwe, ale powiem Wam szczerze, że i tak jakoś tak nie jest źle, jak na październik, jak na half term. Można sobie tutaj pojeździć, pozwiedzać, pochodzić i trafiają się takie dni, gdzie jest cudownie. No ale teraz zobaczcie, w takim miejscu jesteśmy. Co myślicie? Byliście, znacie? Piękne morze. Patrzcie, jak tam pięknie widać, jak fale nadchodzą. Cudnie, teraz jest odpływ w ogóle, więc to jest też takie bardzo ładne. Tu dodatkowo, tak jak Wam mówiłam, można sobie przejść i tam mamy Bridlington. Nigdy nie szliśmy tą plażą tak do końca i żeby tam wejść na tę plażę już w samym tym miasteczku, no bo nie było takiej potrzeby, no aż tak daleko nie chodziliśmy, ale może jak ktoś tutaj jest, to taki spacer jest fajny. No my idziemy na razie tutaj, pospacerujemy, zobaczymy, czy gdzieś jeszcze się dzisiaj zatrzymamy i coś będzie fajnego do pokazania. No ja uważam, że to miejsce jest fajne do pokazania i to miejsce jest fajne, żeby sobie... Czekajcie, bo mi pies tutaj będzie skakał. Jest, właśnie, nie skupiłam na niej uwagi i teraz szczeka i atakuje mnie, żebym jej rzucała. A masz jakiegoś patyka? Także słuchajcie, dzisiaj wyjazd znowu pod psa, <laughs> szalonego psa. <laughs> Nie no, ona skacze na mnie, <laughs> słuchajcie, muszę jej znaleźć jakiegoś patyka. No gdzie? No dobra, słuchajcie, muszę chyba odłożyć kamerę, bo pies naprawdę naskakuje, żebym tylko rzucała jej. Tak naprawdę jeszcze nie mam co jej rzucać.
<laughs> Ona po prostu chce do morza, a to morze jest kawałek dalej. Także słuchajcie, idealna miejscówka na wypad z pieskami. Fajne miejsce, no mówię, pies nasz, jak tylko od wczoraj, nie wiem na ile, oczywiście rozumie, jak nie powiedziałam, że jedziemy nad morze i będzie plum plum, <laughs> to ona, słuchajcie, całą tą drogę nam przesiedziała w milczeniu. Także jesteśmy trochę zdziwieni, czy naprawdę zrozumiała, że jedziemy nad morze, czy czuła to, bo normalnie jak wsiadamy z nią do auta i ona ma podjechać, nie wiem, 10-15 minut gdzieś do lasu, to po prostu już tak piszczy, żeby wysiąść z auta. A dzisiaj, bardzo proszę, ponad 2,5 godziny pięknie spała. Także coś w tym jest. Coś musiała czuć. Idę zobaczyć, czy gdzieś tutaj jest bliżej. Słuchajcie, przebija się słonko. <laughs> Wow! Przestało padać, ale tak jak widzicie, dzieciaki są dobrze ubrane. Ja już mówię dzisiaj do syna, już wkładaj odzież termiczną, bo po prostu trzeba będzie <laughs> przygotować się, bo nie jest tak fajnie. Ale słonko tutaj pięknie, co? Ślicznie. Co prawda, słuchajcie, no dzień zrobi nam się krótszy, więc tak naprawdę myślę, że za jakieś 2 godziny to już będzie ciemno. I sobie też taki czas daliśmy takiego szybkiego pobytu. Idziemy, słuchajcie. Jest tutaj jeszcze taka mała uwaga. Jak będziecie się wybierać, to tak jak Wam mówiłam, no to nie jest taka normalna plaża, tylko tu jest pełno właśnie takich kamieni. Oni sobie tak idą górą, tam jest troszkę bardziej płasko, bo jest tak usypane. Zaraz Wam pokażę zresztą. Także tutaj nawet w takich adidaskach to by było trochę ślisko. A ja dzisiaj, znaczy ja już powiem Wam szczerze, po naszych ostatnich wyprawach, to po prostu trzymam buty pod swoim siedzeniem w aucie i tyle, żeby zawsze mieć pewność, że te moje buty są ze mną, bo nie wyobrażam sobie tutaj iść w adidasach. Jesteśmy tutaj już, no wydaje mi się, że jesteśmy ponad godzinę, bo jeszcze syn do nas w międzyczasie <laughs> z Malezji zadzwonił. Opowiadał o tym, że jest 35 stopni dzisiaj tam było. Strasznie gorąco, że nie dało się stać w kolejce po jedzenie. Także wow, <laughs> trochę mu zazdroszczę. No i się właśnie śmialiśmy z mężem, że u nas tutaj zimno, <laughs> całe ręce czerwone, bo jest tak zimno, a tam jest tak pięknie. No ale zresztą sami wiecie, jak podróżujecie, to że pogoda jest w innych krajach inna, no normalne, to żadne odkrycie. My mamy tak, jak mamy, cieszymy się z tego, co mamy, także mam nadzieję, że Wy też sobie organizujecie takie krótkie wypady. Ja wiem, że czasami się nie chce, że czasami człowiek myśli, a będzie padać, nie jedziemy, a coś tam, ale słuchajcie, naprawdę, jak macie taką możliwość, macie auto, tankujecie, jedziecie, nawet 2 godzinki, słuchajcie, to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo takie Oczyszczające głowę, dające taki komfort i takie poczucie naprawdę takiego spokoju, jeździć jak najczęściej można, zwłaszcza że wiecie, pogoda jest różna tutaj, a za chwilę przyjdzie jakiś sztorm, później coś tam i już się wszystko może zmienić. No nic, my uciekamy, jedziemy dalej. Nie wiem, czy gdzieś jeszcze coś uda nam się tutaj zobaczyć, żebym mogła Wam pokazać. Mówię, na pewno pod latarnię, która jest za tą górką, tutaj za tą górką by trzeba było tam iść do góry. Nie jedziemy, kiedyś się tam wybierzemy ponownie. Na razie takiej potrzeby nie ma, nie chce nam się tak samo tam jechać, ale jeżeli nie byliście, no to warto się wybrać. Słuchajcie, są filmiki innych osób, które były w Flamborough, tam są piękne foki, bardzo fajnie jest się wybrać tam i naprawdę fajnie, fajnie zwiedzić. W Scarborough jest też super, jest tam Sea Life, które gorąco Wam polecamy. To uważamy, że to jest jedno z fajniejszych Sea Life, jakim w ogóle byliśmy. Po pierwsze jest pokaz fok na zewnątrz. Chyba jeszcze w Hunstanton jest pokaz fok, bo też tam byliśmy i też tam było takie miłe zaskoczenie, bo tam tak znowu jest tak samo rescue dla fok, więc to jest jedno z drugim, ale w Scarborough na pewno jest, słuchajcie, Sea Life fajny. I to nie jest taka głupia atrakcja, że wiecie, wejdziecie i wyjdziecie. I tak nic takiego ciekawego nie zobaczycie. No te foki, pokaz fok jest naprawdę fajny. Pingwiny, także naprawdę robi to wrażenie. Dajcie znać, jak oczywiście, jak byliście. Także słuchajcie, no ja się będę z Wami żegnać, bo tak jak mówię, dojdziemy do auta, zobaczymy, jak pogoda nam pozwoli, czy będziemy gdzieś jeszcze się zatrzymywać, czy tylko na obiad i będziemy już stąd uciekać. No bo już za chwilkę, mówię, godzinka myślę, i już się zrobi tak szaro i nie będzie nam się już chciało tak siedzieć. A na razie nie pada, więc też jest okej. Też jest fajnie, więc mamy jeszcze dwa miejsca do zaliczenia i będziemy wtedy mogli myśleć, gdzie się jeszcze zatrzymamy. Także o, nasza miejscóweczka, gorąco polecamy, dajcie kciuka, jak Wam się podoba. Jeżeli chcecie dokładnie wiedzieć, gdzie się zatrzymać, to zerknijcie w opis. Ja tam zostawię link do parkingu, więc to też jest takie pomocne. No i zapraszam Was oczywiście na nasz kanał. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, gdzie podróżujemy, jak podróżujemy, gdzie spędzamy czas tutaj w Anglii, no to serdecznie Was zapraszam. Takie rodzinne, szybkie wypady. Czasami się zdarzają wypady za granicę oczywiście, jak tylko pozwoli na to <laughs> stan konta. No i oczywiście, jeżeli dzieciaki nas zaproszą, bo wiecie, że podróżujemy zazwyczaj wtedy, kiedy starsze dzieci nas zapraszają, a tam, gdzie oni są albo na studiach, albo na jakimś stażu. Także dziękuję ślicznie. Do zobaczenia gdzieś pewnie z kolejnego pięknego miejsca. Nie wiem, czy będzie słonecznie. <laughs> Na pewno będzie to w UK. Pa, do zobaczenia.